Czy wiesz, że flaming rodzi się biały, a różowy staje się dopiero później, jakby się opalał od jedzenia? Zobacz, co sprawia, że te ptaki mają tak szokujący kolor. Flamingi to symbol egzotyki, ale mało kto wie, że wcale nie rodzą się różowe. Ich kolor to nie kwestia genów, to efekt diety. Niektóre flamingi nawet bledną, jeśli przestaną jeść swoje ulubione krewetki. Flamingi jedzą pokarm bogaty w karotenoidy, barwniki występujące na przykład w algach i skorupiakach. Ich organizm przekształca je, a następnie magazynuje w piórach. To jak naturalny różowy makijaż, który noszą cały czas. Gdy flaming jest chory albo ma złą dietę, blednie. W zoo często podaje się im specjalną karmę, by były piękne. Co ciekawe, na wolności to różowe upierzenie działa jak wabik w miłosnych tańcach. Im bardziej różowy, tym bardziej atrakcyjny. Więc flaming nie rodzi się różowy, robi się różowy od tego, co je. Zaskakujące? To tylko jeden z tysięcy dowodów, że w naturze wszystko ma sens, nawet najdziwniejsze kolory. A ty, co by się stało, gdybyś codziennie jadł krewetki? Podziel się tą ciekawostką, zasubskrybuj i wróć w kolejny poniedziałek. Nowe pytanie już czeka.